Zadanie. Oblicz objętość basenu, którego rysunek podano niżej oraz ile metrów kwadratowych płytek potrzeba, aby wyłożyć wnętrze tego basenu. No i teraz zauważmy, że basen w podstawie ma prostokąt. Tylko my nie mamy wymiarów tego prostokąta, ponieważ tutaj jest zaznaczony x, a przecież x jest odrobinę dłuższą wartością niż tutaj ta górna krawędź basenu 25 metrów. Ale jeszcze jest ważne, co jest w podstawie tego graniastosłupa, bo jest to graniastosłup, ale przypomnijmy, że graniastosłup musi mieć dwie takie same podstawy. No i tak naprawdę po krótkim zastanowieniu, wiedząc, że podstawy w graniastosłupie muszą być identyczne, no to tak naprawdę jest to przewrócona bryła. Trapez będzie naszą podstawą. To jest rzut basenu z boku, no ale właśnie, to jest podstawa naszego trapezu. No i w dość prosty sposób można obliczyć pole tej podstawy, pole trapezu, a plus b razy h na 2. Podstawy mamy. 1 i 3 to są podstawy trapezu na wysokość 25 metrów. No i mamy taki wzór. 1 i 3 to 4 razy 25 na 2. Możesz skrócić, a można też wymnożyć. 4 razy 25 to 100 drugich. No i napiszmy, że pole podstawy to 50 metrów kwadratowych. Dosyć prostą sprawą jest obliczenie objętości. Wzór na objętość graniastosłupa to pole podstawy razy wysokość. Podstawę mamy 50 metrów kwadratowych, a wysokość, no właśnie, jaka będzie wysokość tej bryły, jeżeli postawimy ten basen na trapezie? To jest podstawa, to jest powiedzmy dolna podstawa, to jest górna podstawa i odległość między tymi podstawami to 10 i to jest właśnie wysokość naszej bryły. Więc już mamy wynik 500 metrów sześciennych wody. Tyle potrzebujemy wody, aby napełnić basen, tak, po brzegi. No i teraz trochę gorsza sprawa, czyli obliczenie, ile metrów kwadratowych płytek potrzeba, aby wyłożyć wnętrze tego basenu. Czyli w zasadzie trzeba obliczyć wszystkie tutaj figury, które są widoczne na tym rysunku. Z wyjątkiem tej górnej części, gdzie wskakujemy do wody, prawda? Ten prostokąt górny 25 na 10 metrów jest niepotrzebny, bo przecież nie płytkujemy, <laughs> czyli nie wykładamy płytkami tej górnej części basenu. Czyli będą raz, dwa, trzy, cztery, pięć ścianek.
Więc liczymy. Tutaj już pole trapezu jednego i drugiego mamy, więc obliczymy pole ścianki tutaj z prawej strony. 3 metry na 10 metrów, to akurat jest przyjazne, proste, to 30 metrów kwadratowych. No ale mamy jeszcze ściankę z lewej strony i dno basenu. Żeby obliczyć tutaj ściankę z lewej strony, no to również jest dosyć łatwo, ponieważ mamy 1 metr, a tutaj mamy 10 metrów, prawda? Więc 10 metrów kwadratowych <laughs> będzie to pole. Trochę gorzej jest z dnem basenu, ponieważ nie mamy tego x-a. Widzisz? Tutaj jest rzut basenu z boku, nie mamy tej wartości. Ale jeżeli sobie poprowadzimy tutaj wysokość w tym naszym trapezie, no to wysokość wszędzie, tu jest 25, tu jest 25 metrów wysokość. Tu jest 1, prawda? Więc ten kawałek też będzie równy 1. Ale tu jest całość 3, więc jeżeli od 3 zabierzemy tę jedynkę, no to ten mały kawałeczek <laughs> będzie równy 2. No i tutaj właśnie otrzymujesz trójkąt prostokątny i z twierdzenia Pitagorasa możemy obliczyć x. Więc z kwadratami dodajemy boki, które są tutaj przy kącie prostym, prawda? Tutaj mamy kąt prosty, czyli 25 do kwadratu, dodać 2 do kwadratu równa się x do kwadratu. Ok, mamy naszego Pitagorasa. 25 razy 25, 625. Tutaj 2 do kwadratu to 4 i x kwadrat przepisujemy. Sumujemy liczby. Kwadrat zamieniamy na pierwiastek z liczby z drugiej strony. Ok. No i tutaj się okazuje, że ta liczba nie dzieli się na 2, na 3. No i po prostu nie można wyłączyć nic, żadnej liczby przed znak pierwiastka. No i po prostu to jest taka brzydka liczba, która jest długością x. No i możemy obliczyć właśnie już pole dna naszego basenu, ponieważ jest to x razy 10 metrów. Po prostu mamy 10 pierwiastek z podanej liczby. Teraz jak obliczymy pole, ale nie pole całkowite, tylko pole tych płytek. Więc mamy na pewno dwie pięćdziesiątki, czyli to są te dwa trapezy, podstawa dolna, podstawa górna naszego graniastosłupa.
No i mamy te trzy ścianki pozostałe, czyli 30, 10 i 10 pierwiastek z 629. Tutaj mamy 100, 130 i 140. Liczby od razu zsumujmy. 140 dodać 10 pierwiastek z 629. Jest to zadanie z treścią, <laughs> więc jeszcze napiszmy odpowiedź. Objętość basenu wynosi 500 metrów sześciennych, a pole potrzebny płytek to 140 dodać 10 pierwiastek z 629 metrów kwadratowych.